Witaj, Jacku.
Cześć, witam.
To właśnie proszę naszym widzom, przedstaw się, a przede wszystkim powiedz, co to jest za wydarzenie. Znajdujemy się w hotelu Mercure w galerii Lobby obok dworca centralnego i za chwilę rozpo-, rozpocznie się niesamowite wydarzenie, którym to jest uroczysty wernisaż Twojej najnowszej wystawy. I też powiedz jeszcze naszym widzom, pod jakim hasłem, jaką nazwą będzie odbywać się sam wernisaż, jak i zarówno sama wystawa.
Wystawa nosi tytuł The Voice of Heart i jest to zbiór takich prac różnych moich. Nie jest to wystawa tematyczna, jest to taki zbiór, przekrój moich prac, można powiedzieć, i są też i nowsze, i starsze prace. I będzie ta wystawa trwała tutaj do końca maja, do trzydziestego maja. Zapraszam wszystkich serdecznie.
No właśnie, tradycyjnie zawsze dziennikarze pytają, ile czasu trwało przygotowanie do dzisiejszego wydarzenia, przy współpracy z kim, a jak to było w twoim przypadku? Ile czasu e, musiałeś przygotowywać się, e, współpracując właśnie z organizatorką licznych wydarzeń w tym miejscu, Samantą?
Z Samantą. Z Samantą jakby mieliśmy taki luźny plan już dawno, że zrobimy coś razem. No i ostatnio rzuciła hasło, że działamy, więc jakby czasu było oczywiście mało, więc jakieś nowe prace powstały w miarę szybko na to wydarzenie, a reszta po prostu już była. Tak? Także gdzieś tam te moje prace, które stały w pracowni pod ścianą, znalazły się teraz tutaj. Także czasu było mało, ale szybko się zorganizowaliśmy i szkoda, że Samanty dzisiaj nie ma z nami. Pozdrawiamy serdecznie Samantę. I co? I
No właśnie, Samanta, nie, niestety z racji tego, że, że zawodowo zajmuje się aukcjami, jest obecnie za granicą, z racji tego, że poprowadzi tam kolejną aukcję. Natomiast pytanie zasadnicze i proste pytanie, dlaczego akurat na zaproszeniach, na właśnie na wydarzeniu, jeżeli chodzi o twoją wystawę, ten obraz został umieszczony jako właśnie ta klatka, czy to jest jakiś symbol, jeżeli chodzi o ta klatka na zaproszeniu dla wszystkich gości na dzisiejsze wydarzenie?
akurat nie ja sugerowałem tą klatkę na zaproszenia, ale cieszę się chyba, że, że jest ten obraz na tych zaproszeniach. A dlaczego? Dlatego, że on troszkę też jakąś taką tajemniczość pokazuje Co lubię, troszkę taki surrealizm też i jakby z tej strony chciałbym być troszkę pokazany i kojarzony może, także w ogóle też chyba pasowała ta klatka na te zaproszenia, tak sądzę.
E, Powiedz, e, e, jakie techniki stosujesz przy tworzeniu obrazów? Czy to są techniki mieszane? A jakiego rodzaju farb używasz? Jakich marek na przykład?
Wiesz co, tak, lubię eksperymentować, tak, lubię jakby mieszać techniki, ale też często pracuję akrylem z uwagi na to, że jestem niecierpliwy i chcę szybko skończyć dzieło. W oleju troszeczkę nam to zajmuje więcej czasu, ale lubię też olej, bo to jest taka mocna klasyka, którą i, i taka magia, którą chcę tworzyć też cały czas. Ale najwięcej chyba pracuję w akrylu z uwagi na to, że można szybko skończyć dzieło, oczywiście z powodów technicznych, że farba szybko wysycha i, i można dalej pracować, tak.
A pod kątem, jeżeli chodzi o trwałości obrazu, ponieważ każdy z nas wie, że jednak tradycyjne obrazy olejne nieraz przetrwały kilkaset lat i nadal możemy je podziwiać w muzeach. Jak to jest z akrylem? Czy akryl również em, to jest ta farba, która też powoduje, że jednak nasze obrazy będą jednak ileś tam s- stuleci mm, będą mogły przetrwać?
Wiesz co, na farbę różne czynniki działają, między innymi światło też, tak? Wszystkie obrazy i akryl, i olej zabezpieczamy też werniksem przed takimi właśnie jakimiś warunkami z zewnątrz, tak? Także żeby chronić ten obraz, tę farbę, zabezpieczamy werniksem. Są różne też werniksy do tego. Więc myślę, że nie jest aż tak trwały akryl jak, jak olej. Nie mam takiego doświadczenia, żeby sprawdzić po iluś tam latach, prawda, po czterdziestu latach, jak to, jak to się przedstawia, jak to wygląda, ale myślę, że niektóre farby akrylowe może bardziej bledną szybciej niż farby olejne. To jest całkiem inny proces pewnie w tych dwóch farbach, tak?
A proszę jeszcze powiedzieć, jakie e, kolory głównie stosujesz e, w swoim malarstwie?
O, tutaj jakie kolory. Miałem taki moment, i nawet tutaj widać na obrazach niektórych, że bardziej takie ciemne barwy. Nawet nie zdawałem sobie z tego sprawy, jakoś nie zastanawiałem się nad tym, dlaczego i, i jakby nie, nie czułem, że robię to specjalnie. Tak po prostu było, że te obrazy były troszkę takie ciemniejsze lub przygaszone. W momencie, kiedy ktoś mi zwrócił na to uwagę, Zastanowiłem się nad tym i kupiłem jakieś ostrzejsze kolory i zacząłem się tym trochę bawić, ale nadal jednak też jakiś taki trochę mrok w moich obrazach, mimo nawet tego, że dodam jakiś akcent bardziej jaskrawy, to jednak takie troszkę bardziej ciemne te obrazy i takie mroczniejsze gdzieś tam są. Nawet czasami niezależnie od tego, jaki temat maluję, bo czasami temat jest jakiś optymistyczny, a barwy są jednak trochę gdzieś tam przygaszone lub ciemne.
Osoby zainteresowane nabyciem obrazów, jak rozumiem, będą mogli w dniu, w dniu dzisiejszym je zakupić e, lub ewentualnie na przykład zamówić u Ciebie i gdzie można znaleźć informacje w social mediach e, na temat Twojej aktywnej dział- działalności, w jaki sposób można nawiązać współpracę z Tobą e, pod kątem zamówienia lub zakupu poszczególnych Twoich prac.
No tutaj to oczywiście przez DiamondsCraft, galerię Samanty, ale oczywiście przez mój Instagram jest kontakt, gdzie, gdzie wszystkie moje prace pokazuję i to na tyle.
I na samo zakończenie jeszcze chciałem u Ciebie zapytać, e, jako u artysty, e, ponieważ jesteśmy teraz w okresie em, kampanii wyborczej, e, inaczej mówiąc do Europarlamentu. I często zadaję pytania mm, polskim obywatelom, em, em, różnym osobom, co sądzą na temat Zielonego Ładu. Jakie Ty masz zdanie? Czy popierasz Zielony Ład, czy jednak masz e, zastrzeżenie? Jak to jest w Twoim przypadku?
Wiesz co, zastrzeżeń na pewno jest dużo, bo tam niektóre, jakby się nie zagłębiam w to, ale niektóre jakieś tam tematy są jakieś absurdalne. Więc te, które wydają mi się absurdalne, to po prostu z tym się nie zgadzam. Jakby sama idea na pewno jest gdzieś słuszna, ale jakby zauważyłem, że też droga, którą próbuję się do tej idei dotrzeć, nie jest chyba ta, która powinna być.
I ostatnie pytanie, e, czy popierasz, aby, aby Polska weszła do strefy walutowej euro, e, czy jednak to nie jest e, obecny najlepszy okres, aby jednak e, zmieniać, zmienić tą walutę?
Wiesz co, nie wiem, no, no, tak się nie zagłębiam, bo jestem artystą, dla mnie pieniądze to jest tylko papier i wiesz, mam styczność z euro też, więc nie wiem, bo jak przywozi się euro tutaj i się wymienia, to człowiek się lepiej czuje, a jak będzie to tutaj i tutaj, to myślę, że nie będzie tej euforii takiej już.